Witajcie, w tym filmiku pokażę Wam naszą najnowszą instalację na podwórku, na wybiegu kaczyn. To jest szopa, w której mieszkają kaczki, czyli kacznik, bo jak mieszkają kury, to kurnik, a jak kaczki, to kacznik, tak mi się wydaje, takie no, nowe słowo. A może już ktoś takie wymyślił. I to co to za instalacja? To jest zbiornik do zbierania deszczówki w kształcie starożytnej, takiej solidnej amfory. trzysta sześćdziesiąt litrów, czyli sporo zbiera. Kosztował niecałe trzy stówy w Castoramie. Powiem tak, no podobny był, tylko z y, takimi uchwytami bocznymi. tysiąc złotych. Połowę mniejszy, a stylizowany na beczkę drewnianą tysiąc pięćset złotych. Także teraz się płaci za jakąś estetykę, dzi-, dziwny wygląd, a nie za ilość zużytego plastiku i tak dalej. Ale mnie tutaj na kurzokaczym wybiegu bardziej interesuje jego praktyczne zastosowanie, a nie podziwianie tego, bo kto to będzie podziwiał? To kury, kaczki, a to głównie, o, tu kranik był w zestawie. Tam u góry jest wiaderko. Chyba zamysł producenta, żeby gdzieś, nie wiem, rurę wprowadzać z boku, a to, to wiaderko używać do pobierania wody. No a my tu wodę będziemy pobierać konewką czy innym pojemnikiem. I to po to głównie zainstalowaliśmy, żeby zbierać deszczówkę i nią tutaj poić nasz drób. A wiaderko, tu przejdę, ponawiercałem i stało się naturalnym filtrem. No tu akurat tak wyszło, tu no, rynnę sam zrobiłem, muszę się pochwalić. Jakaś była rynna, była, tam została się część tam z tego, co, co na dom poszło i tam jakieś drzewo tam zahaczyła, gałąź, zmienialiśmy. Tylko musiałem dokupić te końcówki zwane denkami. Tutaj ten spust taki, no ale to akurat była dziura w oryginalnej tej rynnie. I tu były dwa kawałki, to łączenie. No, no i dwa uchwyty. Dwa uchwyty. No to wszystko tam około stu pięćdziesięciu złotych kosztowało. Czyli w sumie czterysta pięćdziesiąt. Tutaj pokrywę do tego wyciąłem dziurę. Akurat tak wyszło, że ten spust pustej rury wychodzącej w dół z rynny wypadł niemal idealnie nad otworem tym do, do, do zbiornika amfory. Więc stwierdziłem, że nie ma sensu już tutaj jakiś kolanek wyprowadzać i tam wprowadzać rurę. Tak woda będzie prosto do tego leciała.
A pokrywa stała się jakby taką osłoną na, na tym ujściu, żeby tam większe jakieś gałęzie, liście nie wpadały. A co tam wpada? Jakieś liści i nasion, jakiś gałązek innego badziewia. Tutaj z drzew, bo niestety o tu siatka, tu sąsiada, po prostu dżungla. Dżungla i się go doprosić nie można, żeby z tym porządek zrobił. To, co przełazi na moją stronę, to sam wycinam w miarę możliwości. No a docelowo tu jeszcze jakiś chcę kupić zbiornik mały, taki typu basenik, coś taki brodzik, wkopać tu w ziemię. Jak po prostu będą duże opady deszczu, to z kraniku tu wężykiem, tu gdzieś będzie bliżej ogrodzenia, no. Wężykiem będę spuszczał tą wodę i kaczką zrobię taki mały stawik tutaj, kąpielisko małe. Mamy na podwórku, no ale one się przyzwyczaiły do życia w zagrodzie, nie chcą tam chodzić. No. I trzeba ich decyzję uszanować, po co ich stresować tam. Natomiast jak tu będą miały mały brodzik, to wcześniej czy później się, się z nim zapoznają. Będą sobie wchodziły, będą się tu chlapały, myły i tak dalej. Co dla ich komfortu, zdrowia psychicznego i higieny jest też bardzo ważne, ważne, bo są przecież kaczkami. Kurom to jest całkowicie obojętne, kury tylko potrzebują wodę do picia. Nie? Podobnie indyki, perlice, ale takie udomowione ptactwo typu kaczka, gęś, to lubi, że od czasu do czasu wejść do wody, chociaż się opłukać, ochlapać, odświeżyć. No i tyle. A na, na, na cegłach, cegły to tam z gruzu miałem, który tam kiedyś mi przywozili na podwyższenie drogi. To mi też nie kosztowało. Trochę inwestycji, trochę wysiłku. No jeszcze inne, to tam musiałem deskę taką przymocować. Najpierw tak, taką kantóweczkę, do niej deskę. To też trochę zabawy było, bo to już szopa wcześniej była zrobiona. No ale to jak się ma koncepcję i wie, jak to zrobić, to lepiej, gorzej, wcześniej, później to musi to wyjść i jest tu, jestem zadowolony, bo to, to się ludzi bierze tam, ten, no to wiadomo, że dom to wysoki i tak dalej, ale nieraz niskie są domy. No to się okazuje, że to, no to nawet producent inny i tej rynny, i te, tego sprzętu, ale da się to wszystko ze sobą poprzycinać, zestawić i to, i to musi funkcjonować.
No a z drugiej strony, jak się ma, ma w edukacji przed nazwiskiem między innymi tytuł inżyniera, no to też, też do czegoś musi zobowiązywać, do jakiegoś minimum wyobraźni technicznej i tak dalej. No ale to tak na marginesie. To nie trzeba wielkich szkół, nie trzeba być tam nie ten, żeby, żeby proste rzeczy robić. To, to musi się chcieć przede wszystkim. I tym optymistycznym mottem, spostrzeżeniem żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.